Dobra, widzowie, jest to jajo. Na, muszę narysować przynajmniej logo Y F L na tym, bo jak nie, to kurwa będzie tragedia. Dobra, wpiszę sobie w neta szybko, jak wygląda logo Y F L. Let's see, kurwa, w takim razie. Logo Y F L. Ja p***, przecież to jest kurwa, tego się nie da zrobić, nie? Ten nóż jest taki kurwa, tak chujowo się go trzyma. Ja p***, przecież ja tego nie zrobię tym nożem. Dobra. Dobra, mamy już prawie całą gotowe. Och. Ehm, czekaj, um, czym ja bym mógł to zrobić? Ale nie mam innego noża. Właśnie nie mam innego noża. Czym się robi wykraszankę? Czemu farbami tego nie robisz? Bo jestem z Polski, koleżko. O kurwa, czym ona to robi? Co to kurwa jest? Nóż do tapet? Jak to kurwa? Dobra, chuj. Dam se radę tym. Jestem kurwa mistrzem. Logo Y F L, proszę państwa. Eee, dobra. Może być jakieś takie, wiesz, zwyczajne, nie? Dobrze, już idzie. Dobra, teraz musi być tutaj w dół, w górę. Teraz troszkę ściąć trzeba. Dobra, okej, zaczyna to jakoś wyglądać. <laughs> Język jak mini Mike, pierdalaj. Zobaczcie, no już mega wygląda. Jak logo Y F L, co wy na to? <laughs> Wielkie C. Dobra, widzowie, patrzcie. Prawie już całe Y gotowe. Mega. No co kurwa, jest dobrze. Dobra. Tylko muszę tutaj poprawić. Dobra, tutaj pogrubimy to. Dobra. No kurwa, mega wygląda to już, naprawdę. Dobra. Dobra, patrzcie, no kurwa, zobaczcie. Ale Y. Wow, cóż za fantastyczne kurwa Y. Mega. Dobra, teraz kurwa y, F. F teraz trzeba zrobić. Dobra. O, progres, progres. To F idzie tak tutaj pod kątem. Dobra. Zobaczcie, kurwa. A, no. Proszę państwa, jest dobrze. No i teraz, kurwa, co tak daleko od siebie? No bo to musi być takie, wiesz, jajo, że wiesz, takie kurwa potężne jajo, nie? To już gotowe? A co ty kurwa myślałeś, że co? Że ty kurwa dłużej to robił? Z człowieku profesjonalistą. Hejterzy się zesrali, to prawda. Jebać hejterów, widzowie. Dobra. Ja pierdolę! Widzowie! Toż to jest kurwa majstersztyk! Toż to jest kurwa jakiś... Ja pierdolę, jakie piękne! Widzowie, no to jest kurwa... Wygląda dosłownie jak logo Y F L. Zobaczcie! L w złą stronę, w dobrą, bo to takie na logu tak jest. Fantastyczne! Arcydzieło? A co kurwa? Budzi kurwa respekt? No ja mam, mam nadzieję kurwa. Jeszcze trochę pogrubię, żeby z- zmniejszyć ten dystans pomiędzy literkami. F bardziej jakoś tak bym podkreślił. Ja pierdolę, widzowie! Ale kurwa jajo!
No kurwa piękne. No nie mówcie, że kurwa nie jest, że nie jest pie po piękne. Tutaj to trzeba troszeczkę poprawić, wypełnić. Aha. Tak, tak, podoba mi się bardzo, no ja mam nadzieję, kurwa. Dobra. Ja pier... Kurwa, ge... Nie no, jestem najlepszym kurwa jajkowładaczem w Polsce. Tak szczerze. Nie no, jestem mega zadowolony z tego, widzowie. Wow! Wow! Powiem tylko tyle, kurwa. No, naprawdę. To jajo to jest zwieńczenie mojej kariery. Symbol nowego życia. Symbol, kurwa, tego, że można mieć wszystko. Symbol tego, że najlepsze dopiero nadchodzi. A jeszcze wiecie, co zrobię? Czekajcie, aż sobie założę sobie, założę sobie nogę na nogę. O, o, tak mi lepiej. Teraz jeszcze zrobię, kurwa, palmy, widzowie. Oj, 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 oj. Widzowie, poczekajcie. Incydent się zdarzył. Nic się nie dzieje, widzowie. E, incydent, jajko spadło. <laughs> Spokojnie, spokojnie, jest git, jest git. Nie, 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 jest git, jest git, jest git. Wszystko działa, wszystko działa. Niech sobie jajko postoi. A, widzowie, mała buba się zdarzyła tylko. Nie widać, widzowie, pryszcz mi po prostu wyskoczył na, na palcu. To jeszcze bym zrobił palemkę, co? Zrobię palemkę. Taką, wiecie, palemkę zrobię. O. No bardziej taką kurwa, takie bardziej kurwa drzewo niż palemkę, ale to też jest piękne oczywiście. Mhm. O, piękne drzewo. Symbolizujące oczywiście zdrowie, szczęście i pomyślność. Nowe życie. Jezus, cudowne, zobaczcie! Widzicie? Super, co? To jest palący się krzew, widzowie. Nawiązanie do Biblii. Wow! Zobaczcie! Wow! No i zobaczcie, tak wygląda jajo w pewnej, o, pe pewnej okazałości. Y F L, a z tyłu, proszę państwa, piękny krzew. Zobaczcie. Wow! Zobaczcie, jakie piękne jajo wyszło. Jajo z przekazem. Jak wam się podoba? Od zera do dziesięciu proszę. Oczywiście szczerze proszę mówić. dziesięć na dziesięć? Wow, dziękuję widzowie. Naprawdę, nie spodziewałem się takiej oceny. Ktoś napisał: wow, dziesięć na dziesięć. Nigdy nie widziałem lepszego jaja niż ty, te, co ty zrobiłeś. Eee, dziękuję widzu. O, tu kolejny widz pisze: wow, nigdy nie widziałem lepszego jajka niż to. Jesteś prawdziwym artystą. <gasps> Dziękuję ci, Marcel pięć pięć cztery. Bardzo dziękuję za ten miły komentarz, Marcel pięć pięć cztery. Super. O, Maciek dwanaście napisał: wow, przyszedłem do tego streama przypadkowo, ale trafiłem na mega ekscytującego streama, gdzie rysujesz na jajkach oraz robisz specjalnego streama dla widzów Wielkanocy. Nigdy nie widziałem takiego, nigdy nie widziałem takiego streamera, który robi takie rzeczy, zamiast grać cały czas w jedną gierkę. Wow, dzięki kurwa, naprawdę miło mi, Maciek. Miło mi, Maciek, że tak sądzisz. Bardzo miło, że przyszedłeś na tego streama.